Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony Kornelia i zapraszam Was dzisiaj serdecznie na film, w którym pokażę Wam mój trening z sonetem. Już jesteśmy dosyć długo w tej szkole. Większość osób, w tym ja, zgraliśmy się już ze swoimi końmi, dlatego treningi zaczęły być trochę bardziej wymagające i dużo ciekawsze. Także dzisiaj pokażę Wam jeden z nich. Był y, zwykły, ale był bardzo udany. Mam nadzieję, że taki film z treningu Wam się spodoba. I dajcie znać, czy wolicie vlogowe filmy, czy lubicie, jak pokazuję więcej y, treningu, czy lubicie, jak pokazuję więcej życia stajennego. Dajcie znać w komentarzach. A teraz myślę, że już nie będę przedłużać, tylko serdecznie zapraszam Was do oglądania. Tak jak już wcześniej wspominałam, treningi odbywają się tutaj w czteroosobowych, w czteroosobowych grupach. I pierwsze, co zrobiłyśmy najpierw z dziewczynami, to poszliśmy oczywiście na pastwisko po konie. I od razu zaznaczam tutaj, że raczej nie nagrywałam jazdy oraz tego, jak dziewczyny są gdzieś koło mnie. Staram się tego unikać. Nie zawsze każdy chce być na nagraniu, tak samo jak nie nagrywam trenerki, chociaż w sumie trenerka y, bardzo często y, nagrywa mnie, na przykład podczas jazdy. Y, oprócz tego też y, inne dziewczyny mi pomagają w nagrywaniu. Ale tak jak mówię, raczej ich nie pokazuję tutaj na filmach i staram się je wykluczyć z tej kamery, no bo nie każdy czuje się tak komfortowo i nie każdy chce po prostu się pokazywać. Oczywiście pierwsze to, to poszłyśmy wyczyścić i osiodłać konie, następnie wsiadłyśmy i pojechałyśmy na halę. Jeśli chodzi o drogę do hali, to jest ona dosyć długa i czasami pokonujemy ją właśnie na koniu, wtedy służy nam to jako rozstępowanie. Ale czasami mamy też taki luksus, kiedy na przykład jest gorsza pogoda lub jakoś się śpieszymy, że możemy pojechać na halę podwózką.
Jeśli chodzi o trening, to tak jak mówiłam wcześniej, był bardzo udany. Na początku skupiliśmy się w kłusie głównie na y, jakichś tam różnych woltach, kołach i tak dalej. Y, na przejściach raczej mniej, także głównie robiliśmy wolta, koły, jakieś skręcanie, po prostu ćwiczyliśmy to. Później oczywiście jeździliśmy także drążki i kawaletki w kłusie oraz w galopie, żeby rozgrzać się przed skokami. Galop wychodzi mi i Sonetowi póki co najgorzej. Trudno mi się jeszcze przyzwyczaić do jego ruchu. Jeśli chodzi o jego specyficzny, sprężysty kłus, to jestem w szoku, jak szybko się do niego przyzwyczaiłam i kłus to jest naprawdę przyjemny chód dla nas, chociaż oczywiście zdarzają się problemy, jak zawsze, i błędy. E, także jeśli chodzi o galop, to aktualnie skupiamy się na nim. E, a później po rozgrzewce i krótkim odpoczynku przeszliśmy na drugą część hali, w której ustawione były przeszkody. Na początku skakaliśmy kilka przeszkód pojedynczo, czego Wam akurat nie nagrałam, a później każda z nas przejechała raz dosyć długi parkur, no i po tym wycieńczającym jednak treningu skończyliśmy, no i wróciliśmy do stajni. Tak jak mówię, trening był udany, nie było jakoś wielu przeszkód, bardzo przyjemnie mi się jeździło, działała kierownica, byliśmy zgrani, Sonet był też rozluźniony, ale chętnie szedł do przeszkód, także naprawdę poprawiło mi to humor właściwie na cały tydzień i nawet późniejsze gorsze treningi mi go nie zepsuły.
Dzisiaj pierwszy raz mi się to zdarzyło, ale do stajni wracaliśmy podwózką. Także już pod halą rozsiodłaliśmy konie, rozczyściliśmy im także pot szczotkami, które są tam dostępne, a następnie wróciliśmy do stajni. Tam oczywiście zaopiekowałam się koniem po jeździe. Pamiętajcie, aby zawsze to robić, bo uwierzcie mi, koń będzie Wam bardzo wdzięczny. No dobrze, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. <clears throat> Koniecznie dajcie mi znać, czy wolicie takie filmy, w których pokazuję więcej takiego życia stajennego, czy wolicie właśnie więcej jazdy, albo nawet jeśli nagrywam film tylko z jazd, to czy wolicie, żeby tej jazdy było naprawdę dużo, tak jak dzisiaj, czy trochę jednak mniej. Dajcie koniecznie łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał, bo bardzo, bardzo mnie to motywuje do dalszego nagrywania. No i myślę, że nie będę już przedłużać. Przepraszam też za krótkie opóźnienie, ale ten weekend był dosyć intensywny. Mam nadzieję, że się nie gniewacie, że jest jednodniowe opóźnienie. A teraz już serio nie będę przedłużać. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!